Cześć, dzisiaj wyjątkowy odcinek. Przeniosłam się w czasie dosłownie. Te osoby były już z nami tutaj w kuchni Lidla. To one, Alaantkowe BLW, czyli Asia i Ania. Cześć dziewczyny.
Cześć, Kinga.
Cześć. Dokładnie ponad rok temu, nie no to prawie już 2 lata temu, jeżeli wliczając ciążę, <laughs> spotkałyśmy się tutaj jeszcze z fasolkami w brzuchu, a dziś już jako, mogę powiedzieć, dziewczyna, która wie, o co chodzi w BLW, mogę się tutaj z wami popotyczkować.
Tak. Tak. To była niska ciąża, tak.
Zaraz się przepytamy.
Dobra. <laughs> Przygotujemy dosyć fajny przepis, mam nadzieję, bo ja chcę pokazać, że to, co jedzą dzieci, mogą jeść również dorośli, że to jest również pyszne, że nie musimy rozdzielać tych posiłków. I zrobimy coś takiego jak fish and chips, ale w takiej wersji totalnie lekkiej i zdrowej. Mam tutaj różne warzywa.
Co robimy?
Ja was będę prosiła, dziewczyny, żeby pokroić je po prostu jak frytki.
Dobrze.
Może dziewczyny, jeszcze przypomnimy naszym widzom, o co chodzi w metodzie BLW, bo dziewczyny są po prostu guru i wiedzą wszystko na ten temat.
To jest takie skrótowe sformułowanie, że BLW to jest metoda, w której się podaje dziecku jedzenie w kawałkach. I to jest bardzo duży skrót. To jest prawda, ale to jest skrót. Prawda jest taka, że BLW jest to po prostu proces, w którym dziecko samo rezygnuje z pokarmów mlecznych na rzecz pokarmów stałych, czyli na rzecz na przykład takich dań. To dziecko praktycznie w całości steruje tym procesem. To ono decyduje, jak on będzie wyglądał i ile on będzie trwał, tak? I jakie będzie jakby procentowe przełożenie tego i jak dużo będzie pokarmów stałych, a w zestawieniu z pokarmem mlecznym.
BLW też zakłada, że jest to kuchnia rodzinna, wszyscy jedzą to samo.
Musimy pokazać, że BLW jest właśnie żywieniem dla całej rodziny, że to jest naprawdę taka kreatywna też zabawa smakiem, bo jednak zmniejszamy ilość soli w posiłkach. I dla nas to też jest na korzyść.
Czyli rodzice też się zdrowo, właśnie.
Ja sobie tutaj wymieszam zioła. Ja właśnie używam mnóstwo ziół w mojej kuchni. Moja Jagna przepada i wydaje mi się, że w ten sposób jesteśmy cudownie w stanie doprawić każdy posiłek.
Tak, i tutaj fajnie warto powiedzieć, żeby się nie bać tych ziół i tych przypraw w diecie niemowlaka, bo rodzice bardzo często się boją przypraw i nie doprawiają dzieciom jedzenia, czyli nie wiem, jak zupa to bez pieprzu, bez ziół,
No tak mamy z czosnkiem, prawda?
mięso i tak dalej. Tak, czosnku się boją rodzice, cebuli.
Że...
Nie należy się bać tych przypraw, dlatego że to bardzo podkręca smak, a dziecko poznaje tych smaków coraz więcej, prawda, dzięki temu.
Ja postawiłam na to, że rozpocznę ją tak jak przystało, po skończonym 6. miesiącu życia Jagny, ale jednak dużo mam pisze, dlaczego tak późno. Ja widzę tego efekty w postaci tego, że Jagna uwielbia dosłownie wszystko.
Mhm.
Co wy myślicie o szybszym rozpoczęciu diety przez dzieci?
Wiesz, Kinga, bierze się to z tego, że często mamy nie wiedzą po prostu, że takie są nowe zalecenia, że Światowa Organizacja Zdrowia mówi, że dziecko do 6. miesiąca powinno właśnie spożywać tylko mleko mamy najlepiej. I dopiero później jest jakby gotowe na to, żeby tą dietę mieć rozszerzoną. Niestety zalecenia, które kiedyś były, one często właśnie sugerowały rodzicom, że dietę rozszerzamy po 4. miesiącu. Napisy na kaszkach, na słoiczkach też o tym mówią. Jednak nowe zalecenia, które wydała Światowa Organizacja Zdrowia, właśnie jasno o tym mówią, że dietę należy rozszerzać po 6. miesiącu. I są naprawdę nieliczne przypadki, kiedy dziecko, nie wiem, ma niedowagę, jest wcześniakiem i tak dalej. Wtedy można rozpocząć wcześniej, ale uzupełnia się tą dietę o produkty wysokokaloryczne, tak?
Dużo osób też pisze, jak to jest z zupami, z takimi produktami.
Tak naprawdę zupę możesz podać na wiele różnych sposobów. Najczęściej wybieranym sposobem jest podanie jej w kubeczku. Czyli dziecko pije albo samo, jeżeli już potrafi obsługiwać kubeczek, albo ty po prostu podajesz mu i ono pije z tego kubeczka. Jeżeli jest to zupa na przykład jarzynowa, czyli warzywa i ta rzadsza część, to te warzywa kładziesz na blat i dziecko sobie samo pałaszuje rączkami, a tą rzadką część dajesz do kubeczka i to samo podajesz, prawda?
Można też zrobić przecież krem, nie?
Można zrobić krem właśnie i wtedy dziecko na przykład wkłada sobie paluszki do tej zupy, oblizuje te paluszki, tak?
Właśnie, zupa krem. Albo łyżeczkę z marchewki.
Albo właśnie łyżeczkę. Więc sposobów na samodzielność dziecka w jedzeniu zupy jest naprawdę bardzo dużo. Natomiast co w takiej sytuacji, kiedy dziecko ewidentnie nie chce jeść tej zupy samo i jakby oczekuje, że będzie się je karmiło, jak najbardziej można to zrobić, bo taki jest wybór dziecka.
A macie jakieś takie swoje sprawdzone sposoby, jak pozbyć się tego bałaganu w domu?
Mój tato, on czytał gazety, więc zawsze wczorajsza gazeta leżała w domu, jak jeszcze mieszkałam w domu rodzinnym. <laughs> Rozkładałam pod krzesełkiem i później wszystko razem składałam.
To ja wam zdradzę mój sekret. Krzesełko leży na folii zabezpieczającej przed malowaniem.
No właśnie. Ale jeszcze
O tym też myślę.
O!
Cerata.
rozciągają ceraty są jakieś, niektóre mamy to nawet inwestują w takie specjalne maty pod krzesełko. Ale i prawda jest taka, że potem to, co spadnie, bo niektórzy zarzucają metodzie BLW marnotrawstwo, mówi się, że marnuje się przez to jedzenie, bo dziecko to wyrzuca. Dziecko nie wyrzuca, tylko zrzuca to jedzenie, tak? Ono spadnie i trzeba to jedzenie po prostu podnieść,
Ale super, że podjęłaś ten temat właśnie.
I zjeść.
tak?
No to teraz my musimy wykarmić te siebie, dzieci. Wrzucamy wszystkie warzywa do miski. I ja to wszystko zaleję moją miksturą ziół i parmezanu.
To już jest takie drobne, to nie, bo się spali.
A propos dzieci i właśnie mieszania rękoma, to jest też jakby drugi główny wątek naszego bloga, że ciągle, ciągle, ciągle namawiamy rodziców do gotowania z dziećmi. Już taka właśnie półtoraroczna Jagienka może stać właśnie obok ciebie i już może się tam bawić mąką, czy właśnie pomagać w mieszaniu.
Uwielbiam! Wy jesteście naprawdę guru u nas w kraju w tym temacie.
Bo my wiemy, czego mamy potrzebują. O to chodzi. Wiesz, na przestrzeni tych paru lat zauważyłyśmy, jakie potrzeby mają rodzice, czego potrzebują do tego, żeby to rozszerzenie diety tak naprawdę prawidłowo przebiegało i pod kątem wiedzy, i pod kątem jakby przedmiotów, produktów, tak, do tego, a potrzeba tak naprawdę niewiele.
Moje warzywa są już gotowe, więc ja poproszę, włóżcie do piekarnika.
Okej.
Piekarnik nastawiłam na temperaturę 180 stopni, a warzywa tam trafią na 20-30 minut. I w tym momencie przygotujemy rybę, bo to fish and chips. I tutaj też jest mnóstwo pytań, jaka ryba? A...
I czy w ogóle jak to podać?
No dokładnie.
Z którego miesiąca i tak dalej.
Ja moją rybę umyję i osuszę. Chcę zwrócić uwagę na ważny certyfikat MSC.
Mhm.
Chodzi tutaj o zrównoważony połów ryb i to jest bardzo ważne i dla nas, i dla naszego środowiska również. Teraz powiedzcie mi, bo to jest ogromna ilość pytań i chyba wyszukiwań w internecie, od czego zacząć tą rozszerzanie diety.
To my zrobimy jeszcze panierkę w tym czasie.
To my
Dokładnie.
Z czego ta panierka, Kinga?
Bułka tarta, płatki owsiane i koperek. Miksujemy i gotowa.
Dobra.
Koperek.
Ale wracając do twojego pytania, wiesz co, tak naprawdę nie ma jakiegoś głównego produktu jednego, od którego można zacząć. Po prostu najczęściej, zwłaszcza przy BLW, po prostu dziecko sięga coś z twojego talerza. I tutaj musimy być po prostu gotowi na to, żeby to było coś odpowiedniego. Czyli bez soli, bez cukru, bez jakiejś dużej ilości konserwantów. Aniu, no pamiętasz, od czego Tola zaczęła?
Ja pamiętam, że po prostu któregoś dnia usiadła z nami do stołu i akurat miałam makaron z warzywami i ona złapała po prostu za kawałek cukinii i ją zjadła. Jest niewiele produktów, których niemowlakowi nie wolno.
Tak, czyli
I pilnujmy się jakby, jeżeli wypadnie.
krótkiej listy.
I to jest tak, miód, orzechy w całości, surowe mięso, czyli surowa ryba w ogóle surowe mięso, cukier, surowe,
<laughs> Miód. Tak, jajka też surowe oczywiście.
cukier, sól,
Bardzo słone produkty typu serfeta. Jeżeli chodzi na przykład o ogórki kiszone, to jak najbardziej można dziecku kiszonki
wędzona ryba.
I właśnie tu jest ten szkopuł.
podawać. Tak.
Nie można soli, a ogórki kiszone można.
No tak.
I wytłumaczcie to.
Tak, ale przewaga tej zdrowotności kiszonek właśnie nad tą solą jest po prostu taka, że okazjonalnie, oczywiście nie sześciomiesięcznemu dziecku, ale już takiemu
Poza tym tej soli aż tak dużo w tych ogórkach nie ma, a po drugie, ile to dziecko zje tego ogórka, tak?
można wypłukać. Dokładnie.
Czyli nie przyswoi tak dużo tej soli. Natomiast wartości, które są w tym ogórku kiszonym, po prostu bezkonkurencyjne.
Tak, a czy powiedziałyśmy jeszcze o grzybach?
Tak, absolutnie. I teraz to jest bardzo ważne, że grzybów leśnych, zaznaczam, nie można dziecku
Właśnie.
Leśne.
nawet do 12 roku życia, podkreślam to, bo często rodzice pytają, czy czasem się nie mylimy, czy to czasem nie chodzi o miesiące życia. Nie, do 12 roku życia najlepiej nie podajemy grzybów leśnych. Natomiast pieczarki,
Boczniaki.
Jak najbardziej można.
boczniaki, które są grzybami właśnie, hodowlanymi, można oczywiście podać I nawet niemowlakowi, tak?
Hodowlanymi.
I tyle. Nie ma żadnych innych jakby składników czy produktów, które dziecko, niemowlak nie może spożywać.
Mhm. Tak.
I jeszcze oczywiście przypominamy o sokach, tak, że dzieciom do 12 miesiąca nie podajemy nic poza mlekiem i wodą.
Mhm.
Natomiast soki wyciskane z wyciskarek dopiero po 12 miesiącu życia.
Super. Teraz pokazuję moją rybę. Uwaga. Ja podaję jagnię rybę ze skórką. I tak można, bo ona podczas pieczenia stanie się chrupka, ta skórka. Jednak jeżeli ktoś nie lubi w domu jeść takiej ryby, wystarczy ją po prostu wyfiletować lub kupić rybę bez skórki.
Dokładnie tak.
No to teraz nasza panierka.
Tak, jest wszystko już zblendowane.
Dziewczyny, ręce na pokład, filetujemy.
Czyńcie honory.
Zakasamy rękawy.
Można zrobić właśnie klasycznie.
A mówiłyśmy, co mamy w panierce?
A wiesz, co to daje?
Nie mówiłyśmy, że mamy tutaj płatki owsiane,
Płatki owsiane, bułkę
bułka tarta
Bułka tarta.
tarta i koperek dla smaku.
i koperek. Tak.
Teraz kolejny temat. Wyprawiamy dziecko do żłobka lub przychodzi do nas opiekunka. No i co wtedy się dzieje z tym BLW?
Tak, to jest bardzo trudny czas. Ja miałam na przykład taką sytuację, że właśnie musiałam oddać Antka, tego starszego syna, do żłobka. I zastanawiałam się, czy to w ogóle możliwe, żeby kontynuować BLW, jak oni sobie z tym wszystkim poradzą. I faktycznie ja najpierw podczas wyboru tego żłobka przeprowadziłam rozmowę z właścicielką, jak wygląda menu, jak jest podawane, czy dzieci są karmione, czy mogą jeść samodzielnie. Antek mógł jeść samodzielnie, on już miał ponad rok, więc tak nie brudził, bo to często jest mówione przy żłobku, dzieci będą brudziły i te panie będą miały tyle pracy. Ale prawda jest taka, że ponadroczne dziecko już aż tak nie brudzi i nie ma aż tyle sprzątania po jego posiłku, prawda?
Tak. Czyli wszystko zależy od nas. My się musimy dowiedzieć i zainteresować tematem.
Dokładnie. Mhm.
Teraz nasze ryby trafią do frytek.
A, na warzywa, tak?
A, na warzywa!
A,
Nie tracimy, nie robimy sobie roboty, mamuśki.
bardzo dobrze. No, dobra. Wiesz co, jeszcze a propos tego żłobka, o którego pytałaś, no to wiesz, to też wszystko zależy od tego, jakie duże to dziecko jest, bo dzieci, które mają na przykład 2 lata i dopiero idą w tym czasie do żłobka, one już tak naprawdę wszystko jedzą.
Wkładamy?
Więc dla tych dzieci nie musimy specjalnie martwić się o to, że w żłobku na przykład będą głodne. Takie maluszki jak Antek, jak Ania mówiła, że on miał roczek, to wolała mu po prostu dać jedzenie, które on zna. I jeżeli jest taka możliwość w żłobku, żeby mama przynosiła swoje jedzenie i mama ma na to czas, no to jak najbardziej można z tego skorzystać.
<laughs> Dobrze, to my się teraz zainteresujemy, dziewczyny, tematem majonezu. Albo majo, czyli zrobimy majonez taki fajny, jak do naszych warzyw i ryby.
Czyli co? Okej. Dobra.
A ja w tym momencie przypominam Wam nasze spotkanie z profesorem Jaroszem dotyczące również metody BLW.
Mhm.
Link znajdziecie u góry. Powiedzcie mi, bo ja czekam na ten moment, w którym Jagna Już nie będziesz żywiła się metodą BLW, tylko weźmie sztućce i zasiądzie do posiłku.
Kinga, no ale przecież ona chyba już mówiła, że je łyżeczką, prawda?
Łyżeczką już je.
No więc jakby...
Już odchodzi od BLW? Koniec tego etapu?
Nie! Słuchaj, BLW i łyżeczka, czy nóż, czy widelec, jakby jedno z drugim nie ma nic wspólnego, a zarazem ma. Chodzi o to, że dziecko, któremu się od początku pozwala na samodzielne jedzenie rączkami, ono też samo po tej sztućce sięgnie, bo ty będziesz siedziała obok, będziesz jadła swoją łyżką, więc ona tą łyżkę będzie na przykład chciała ci wyrwać, tak? Albo ci pokaże, że właśnie już jest gotowa na to, żeby tą łyżeczkę samodzielnie chwycić.
W ogóle fajnie jest dawać te sztućce dziecku tak naprawdę od samego początku. Widelec, łyżkę, nakładać dziecku jedzenie na łyżkę i zasada jest taka, że to musi być wygodna dla dziecka łyżeczka, taka, żeby mogło ją chwycić, tak, w rączkę.
Ale to chyba takie specjalne.
Tak samo jest z widelcem, nie ma się co bać tego widelca, bo ono naprawdę wielkiej krzywdy dziecku nie zrobi pod warunkiem, że zawsze się jest z dzieckiem obok i na przykład nadziewać mu, nie wiem, kawałek pierożka i dawać widelca do rączki i dziecko sobie kieruje do buzi i zajada.
To jest mój majonez. <laughs> Proszę bardzo.
Maseczka!
Ale jaki ładny kolor ma.
Tak, to ma piękny kolor.
To się nadaje na maseczkę na twarz.
I wymieszane z ogórkami właśnie dodaje, zostaje tego słonego smaku, który jest tutaj pożądany i będzie fantastycznie wykańczał moje warzywa.
Podkreśla awokado. A można dodać pieprzu?
Może, szalej, kosztuj. To jest ulubiony zestaw mojej Jagny. No to proszę dziewczyny.
Dam, dam, dam. Dobrze. Nakładamy. To będzie dla Jagienki?
Dla Jagienki.
Skoro mówisz, że ona tyle zjada, to znaczy ile na przykład?
Dobrze. Do małej rączki. 5 mam nałożyć. <laughs>
No bez przesady, bez przesady.
Całą blachę. Daj jeszcze jeden kawałek dla Jagienki.
No nie?
Wiesz, dla Jagienki, no pytam, czy 5.
Co tak mało?
Jest dobrze. Ja na przykład uważam, że sosiku powinno być więcej.
I teraz tak, moje ekspertki, co myślicie o tym daniu dla dziecka i dla całej rodziny?
Są warzywa, jest białko
Węglowodany.
i pachnie nieziemsko.
I nie ma soli, i nie ma cukru.
Nie ma soli. Mhm.
I pamiątkowe zdjęcie, żeby tradycji stało się zadość, moje dziewczyny kochane.
Był ruch?
Wiecie co, nie rozszerzyłyście może mojej diety, ale niesamowicie rozszerzyłyście mi wiedzę na temat BLW. Dziękuję wam za to, jesteście cudowne.
O, my też dziękujemy.
<laughs> Super.
Zapraszamy wszystkich do subskrybowania kanału Kuchni Lidla, ponieważ my niejednokrotnie również korzystamy z tych przepisów.
Mhm.
Są naprawdę świetne.
Dziękujemy za spotkanie.
A ja wam przypominam, że w każdy poniedziałek, środę i piątek o 16:00 przychodzimy do was z takimi cudami.
Kończmy, bo jedzenie czeka.
Pa!
Pa, pa!
Pa, pa!